Szanowni Panowie Ministrowie Obrony Narodowej, Aktywów Państwowych, Szanowni Panowie Admirałowie, Generałowie, Szanowna Pani Ambasador, Panowie Prezesi P G Z oraz Stoczni Wojennej, oficerowie, pracownicy stoczni, Szanowni Państwo. To dla mnie ogromny zaszczyt móc przemawiać do Państwa w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w takich okolicznościach, w tak szczególnym momencie jak położenie stępki pod okręt, pod fregatę. Te okręty wymarzone przez admirałów, oficerów, marynarzy, wyśnione na przestrzeni ostatnich lat, opisane w koncepcji strategicznej bezpieczeństwa morskiego Rzeczypospolitej, w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego. Dziś rozpoczynają swoją drogę ku urzeczywistnieniu, zmaterializowaniu się w postaci konkretnej fizycznej siły, zdolności Marynarki Wojennej, zdolności Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy dołożyli starań, by ten projekt został zrealizowany. Został przemyślany, zaplanowany i dziś jego realizacja kwitnie. Chciałbym serdecznie podziękować ministrowi obrony narodowej Mariuszowi Błaszczakowi, który jako pierwszy dokonał niezbędnych kroków, by te jednostki doczekały się realizacji. Chciałbym również w tym szczególnym momencie, szczególnym również w historii Rzeczypospolitej, podziękować nowemu kierownictwu resortu obrony narodowej, panu ministrowi, ministrowi Kosiniak-Kamyszowi, ministrowi Bejdzie, Za tak płynne, tak gładkie podejście do kontraktowania, realizacji rozpoczęcia inwestycji, za kontynuację projektów, które wpływają na bezpieczeństwo Rzeczypospolitej i będą na nie wpływać w najbliższych dekadach. Bo tak to już jest. Wicher, burza i huragan są tego najlepszymi przykładami. Tak to jest w marynarce wojennej, że ci, którzy podpisują kontrakt, najczęściej nie pełnią już swoich stanowisk, gdy okręt wchodzi do służby, gdy podnoszona jest bandera. Może dlatego tak ciężko o te inwestycje właśnie w marynarce wojennej. I dobrze, że pomimo tak burzliwych czasów ten program jest żywym, namacalnym dowodem, że Rzeczpospolita takie projekty traktuje z najwyższą powagą. Szanowni Państwo, fregaty to okręty, które projektowane są do tego, by cechować się dzielnością. Wielozadaniowość, możliwość realizacji różnego spektrum zadań bojowych, ale i dzielność morska. Miecznik doskonale będzie znosił wysoki stan morza, wielkie wzburzone fale. Ale na morzu, po wodowaniu, w stoczni potrzebny jest spokój. I za ten spokój bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o stronę znacznie bardziej praktyczną, sposób wykorzystania tych jednostek, sposób wdrożenia ich do służby, oczywiście czas wielkich zakupów dotyczących tego projektu już mamy za sobą. Dziś przychodzi czas na wytężoną pracę i realizację. Zadaniem wszystkich organów jest wspieranie tych, którzy będą dźwigać na sobie ciężar odpowiedzialności za realizację tego projektu w nadchodzących latach, tak by ukończył się w terminie. Ale musimy również pamiętać, o czym pamiętają panowie admirałowie, o czym myślą, co sędza, spędza im sens powiek, jak zoperacjonalizować te jednostki. Nabrzeża portowe, zwłaszcza w Gdyni, długość i dostępność tych nabrzeży, nowoczesność infrastruktury, zdolności logistyczne do szybkiego załadunku, do wydania świadczeń rzeczowych w momencie, gdy przyjdzie nam operacyjnie wykorzystywać te jednostki. Te inwestycje muszą zacząć się już teraz. Baza w porcie w Helu, która dla tych jednostek może okazać się niezwykle istotną z punktu widzenia operacyjnego przeznaczenia. No i nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o Orce.
Szanowni Państwo, wierzę, że tak jak Miecznik, tak wszystkie te projekty w nadchodzących latach będą się materializowały. Konsekwencja Rzeczypospolitej w tym zakresie jest świadectwem odpowiedzialności zarówno za obywateli, jak i za tą część świata, w której przyszło nam żyć. Życzę Państwu, aby program Miecznik, realizowany wspólnie z naszymi brytyjskimi partnerami, z firmą Babcock, z szerokim spektrum partnerów krajowych, z naszą rodzimą technologią, również w zakresie elektroniki, walki radioelektronicznej, informatyki, był ukończony o czasie. Z historii brytyjskiej admiralicji wiemy, że jeden z pancerników można było zrealizować w dwa lata i osiem miesięcy. Będziemy więc przyglądać się realizacji tego projektu. Życzę Państwu, abyśmy spotkali się w tym samym gronie, w jeszcze lepszych nastrojach, na uroczystościach podniesienia bandery na pierwszej fregacie w ramach projektu Miecznik. Dziękuję serdecznie.